Hello everybody, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Unofficial After Party with my C E O host!
Christopher, hello you guys.
Hello! Dzisiaj mamy so hot episode because it's naked and full of drama, czyli coś, czym my się karmimy, dlatego jesteśmy tacy skinny.
I full of drama, czyli to, co lubimy najbardziej.
O, zacznijmy w ogóle od początku. W ostatnim odcinku odpadł Bartek eee, i w sumie tyle.
Hmm?
That's all.
Goodbye.
Goodbye, see you in Christmas, hell, whatever. Później pierwszą częścią odcinka były castingi e, do pokazu, do sesji zdjęciowej, do kampanii. W sumie boring stuff, nic ciekawego się tam nie działo, więc tą część pominiemy. Więc Krzyś możecie sobie obejrzeć na player. Nie zapłacili nam za to, ale wiecie co chodzi.
<laughs>
W razie czego gdyby chcieli nas oskarżyć czy coś, żeby mieli chociaż darmową reklamę, żeby ich sumienie złapało, jakby nas chcieli pozwać. You know what I mean, w ogóle Poland wie, o co chodzi.
Mhm.
Next! Drugą częścią odcinka była sesja zdjęciowa do kampanii kosmetycznej kosmetyków N A M. Ja osobiście uwielbiam tą, tą firmę kosmetyczną.
Mhm, ja też, ich błyszczyki są the best.
Sesja była taneczna, gościami specjalnymi byli tancerze Tańca z Gwiazdami. Wow!
Dancing with the Stars.
Mam nadzieję, że za niedługo będziemy tam też uczestnikami. Ja. I tutaj nie będziemy oceniać każdego zdjęcia po kolei, po prostu każdy z nas wybierze swoje ulubione i najmniej ulubione zdjęcie.
Tak.
So, Krzysiu, może ty zacznij. Czyje zdjęcie było w twoim zdaniem, czyjej pary albo trójki było najlepsze, a czyje zdjęcie było najgorsze?
Mhm. Ja powiem tylko tak, że ja, y, to miała być sesja taneczna, ja troszeczkę e, no nie widzę tańca w żadnym <laughs> tych zdjęć.
Mhm.
E, ale jeśli mam, słuchaj, wybierać między tymi, y, która para była najlepsza, to ja wybieram em, Wiktorię i e, Julię.
O wow, to jest dla mnie zaskoczenie. Okej, okej, okej.
Mm. Ponieważ tutaj się dzieje, jakby, tu, tu się coś dzieje, wiecie, o co chodzi, tu się coś dzieje, tutaj widać, że, mo, że są na przykład w trakcie jakiegoś tańca, że jest właśnie jakieś, um, jakaś figura, że partnerowanie i tak dalej, i tak dalej. I to do mnie przemawia. E, I obydwie po pierwsze są widoczne na zdjęciu, bo na przykład e, zdjęcie e, Weroniki i Arka, to po prostu Arek jest um, jej podporą, on, on po prostu robi za podporę i nic więcej.
Arek wygląda, jakby po prostu poszedł do sklepu z tkaninami i założył na siebie sto kilogramów tiulu.
No prawda, albo po prostu kazali mu stać jako filar i podnieść łapy i trzymać ją i to jest tyle. I czy, no, czy należała się ta nagroda? I don't know.
Mhm, okej, a kto był najgorszy według ciebie?
A moje, no według mnie, no nie będziemy ukrywać, kto tutaj był najgorszy. E, Olga i Kacper, no niestety, full of drama, nieprofesjonalne ze z jej strony. Widać tutaj, że ona go, prawda, tutaj możesz nawet, słuchaj, zauważyć na tym zdjęciu, że ona go nawet nie chce dotknąć, ma tak tą rękę, go obejmuje, e, że ona go nawet nie chce dotknąć, ponieważ był spocony.
Very unprofessional.
Ja w ogóle też chcę zauważyć, że ona bardzo źle wygląda przy Kacprze.
E, więc bardzo.
Ona wygląda jak jego mama. Ona...
Jezus, no! To prawda!
Ona wygląda jak ja. I'm so sorry, Miss Olga. Ja pierwszy tydzień, każdy wie, że w pierwszym tygodniu byłem zachwycony Olgą, jak wyglądała, ale po tym odcinku, dowiecie się później, co się stało, jeśli nie oglądaliście, dla mnie ona jest po prostu skończona. W sensie w moich oczach jest over totalnie, ponieważ ona zaatakowała go w ten sposób, w jaki sposób ja bronię ludzi w internecie i coś, co...
To jest...
Jakby wiecie, o co chodzi. Wyszło jakby na ten teren, yy, nie wiem, jakiegoś braku akceptacji.
Mm.
Ona... She's very unprofessional. Moim zdaniem na karierę modelki już chyba nie ma co liczyć.
No, sorry, moja kochana, po prostu ja rozumiem reality show, reality show, ale myśl, co mówisz, moja droga, myśl, co mówisz.
Ja uwielbiam zawsze villain w programach, ja uwielbiam villain. No, w trze- to był czwarty albo piąty sezon, Marta Sędzicka, tak się nazywała? Blondynka, ona była villain swojego sezonu, a ja byłem, ja byłem z nią zachwycony. Ja ją uwielbię, uwielbiałem.
Tylko, wiesz co,
A ona jest villain w taki zły sposób, taki obrzydliwy, w taki po prostu tandetny, wieśniacki.
tak. Tak, bo wiesz co, trafna uwaga, bo Marta, y, Marta była chociaż, y, ona chociaż myślała o tym, co mówi. Ona myślała, jakie słowa dobierać, a Olga po prostu wypaliła po najniższej linii oporu, moim zdaniem.
Huh. Po najmniejszej linii oporu, ale to zdradzimy wam szczegóły później, jak już będzie kwestia panelu.
Najniższej linii oporu.
Jeśli chodzi o moje ulubione zdjęcie, to już chyba każdy wie, że ja mam ogromną słabość do, słabość, I'm sorry, do Sofii. I zaczynam mieć powoli słabość też do Mikołaja.
Mhm.
Uważam, że ich zdjęcie było najlepsze, bardzo fajna poza, super wyglądają. To zdjęcie jest takie huge, takie nie taneczne, tylko takie bardziej cyrkowe.
Mhm.
Pięknie wygląda Sofii, pięknie wygląda Mikołaj. A jeśli chodzi o moje najmniej ulubione zdjęcie, oprócz Olgi, period, jest to zdjęcie również Nikoli Łukasza. Nie podoba mi się to zdjęcie.
Mhm.
Wydaje mi się, że obaj po prostu wyszli tak niekorzystnie na tym zdjęciu po prostu.
Prawda, prawda, bardzo, ba- no zgadzam się, też się również zgadzam z tobą.
Okej, i jesteśmy już po sesji zdjęciowej. Zwycięzcami tego odcinka, tego zadania została Weronika oraz Arek. Gratulujemy im, super kampania, gratulacje. Wydaje mi się, że kwestią też było to, że yy, Weronika świetnie pasuje do tej kampanii. Ona wygląda, jakby była stworzona do tej marki, Arek tak samo. Także wydaje mi się, że to też tutaj miało dużo wpływ na decyzję.
Prawda, kolejna Patrycja Sobolewska in making, ale chociaż ta ma personality.
Period. You, you say that, bitch. You say that. Okej, przechodzimy do Maxi Challenge this week.
Mhm.
And this week is a...
Naked session.
Na początku chciałbym powiedzieć, że ja podziwiam wszystkich za e, odwagę.
Mhm.
Ja nie wiem, czy bym dał radę wziąć udział w tej sesji. <laughs> To znaczy, What the fuck, jakby mnie ktoś zapraszał. Ale e, naprawdę już za samą odwagę wydaje mi się, że brawa dla uczestników i w ogóle sama sesja zdjęciowa, ogólnie zamysł tej sesji jest przepiękny. Bardzo, bardzo mi się podoba ta sesja zdjęciowa, to wygląda jak z jakiegoś filmu takiego.
Bardzo mi się podoba. Też, też mi się podoba. Bardzo fajne podejście i do samej tej nagości, i do tego, że ona, że ta lokacja, w sensie, że ten background jest bardzo taki simple i ładnie koresponduje to na przykład z tymi ciałami od nich i fajnie to wygląda.
Mhm. Plus e, bardzo super, że na planie zdjęciowym praktycznie były same babeczki i dziewczyny czuły się trochę. Wydaje mi się, że dla dziewczyn jest to zawsze trochę trudniejsze zadanie. Wydaje mi się tak, mogę się mylić.
Mhm.
I fajnie, że na sesji zdjęciowej z- y, nagiej były same babeczki, które tak. Ja na przykład czułem, że taki support. Bardzo mi się podobała w tym odcinku Joanna Koroniewska, która super sobie, super wspierała ich.
Ja ogólnie powiem, ja chcę też powiedzieć, że je, gdybym się w końcu dostał za którymś razem do Top Model, to ta sesja to jest moje marzenie.
Mhm. Ty byś był pierwszy, co?
Ja bym polec, ja bym, ja bym chciał być pierwszy, ja bym po prostu latał z gołym dupskiem cały dzień tam, naprawdę.
Everywhere! I know this, I know this. Słuchajcie, ele- season eleven, why not?
Ja, mam, ja później ci wyślę śmiesznego mema, później ci wyślę.
Okej, dobra, to zaczynamy po kolei. Zaczynamy od Adama i tu wydaje mi się, że jest mega udane zdjęcie, mega super.
Mhm.
Wygląda naprawdę jak jakaś grecka, grecka rzeźba. Oh my god, serio.
Aha.
I e, face też jest taka zadziorna, mi się podoba i ja daję I love it.
E, ja również się zgadzam, słuchaj, z tobą, też mi się podoba. Jedyne co, to trochę, ym, trochę nie pasuje mi jego taka y, nastoletnia twarz do tej budowy jego ciała, <laughs> bo jednak on jest trochę za bardzo, za, za bardzo umięśniony, ale y, zdjęcie jest naprawdę cute, cool i ja też jestem I love it.
Okej, next person. Weronika. Tutaj chyba wszyscy z- przyznają rację, że to jest jednak chyba to z słabszych zdjęć Weroniki, bo na początku w sumie wsz- wszystkie odcinki na razie była very good. I to wydaje mi się takie być trochę słabsze zdjęcie, ono nie jest złe. Takie wydaje mi się trochę niekorzystne, ta zasłona tak padła też na twarz, szkoda.
A wiesz, co mi się bardzo podoba, to y, ta zasłona na tej twarzy, tak na pół.
Tak?
Bardzo mi się to podoba i to zdjęcie, gdyby na przykład było tylko tak do torsu, e, nie byłoby tej pupci tam widać, to to by była <laughs> to by była, słuchaj, <laughs> by była świetna kampania jakichś takich bardzo expensive perfumes.
Kurczę. True. Na początku nie byłem do niej przekonany, ale z odcinka na odcinek jestem coraz bardziej przekonany do Weroniki i moim zdaniem she's gorgeous. Ja daję e, mimo wszystko I love it, bo to nie jest złe zdjęcie.
Gorge.
Po prostu wydaje mi się, że jest słabsze niż poprzednie były.
Ja, ja również się zgadzam z tobą.
Okej, next person is Nicole.
Nicole.
Oh my god, ona wygląda tak jak jedna z muz. Jak się nazywał ten grecki bóg, co miał muzy swoje?
Apollo.
Apollo! Apollo nie rozdawał listów i nie miał skrzydeł na butach?
Czekaj. To był Hermes.
Au, dobra, never mind. Come on, history lesson.
Uuu,
Moim zdaniem to zdjęcie jest cudowne. Nic dodać, nic ująć.
Też mi się podoba.
Ciało, it's, it's just, it's just delicious.
On point.
It's just delicious. Face, gorge, die, I love it. Nic więcej nie mam do dodania.
Mi się również, słuchaj, bardzo podoba, po pierwsze, że jej odcień skóry tak koresponduje zajebiście z tą czerwienią z tyłu, że ona lepiej nie mogła trafić, słuchajcie, to te kolory, wszystkie cztery, co są na tym zdjęciu, to są jej kolory.
Pięknie. Moim zdaniem tutaj jest sesja zdjęciowa po prostu w ogóle dla niej.
Jej. True! True. I love it.
Dobra, next person. Sophie! E, tutaj w ogóle wydaje mi się, że no po prostu widać po mnie, że Sophie jest po prostu moją personal favorite. E, jakby ja wiem, jakie miała w, ogromne brawa dla niej. Za ogromną odwagę uważam, że należy się jej naprawdę, naprawdę wielkie gratulacje za to, co zrobiła. No ale jakby, jakbym miał być obiektywny i pomijając całą tą historię, nie widzę takiego błysku w niej, takiej radości, takie coś, co mi się najbardziej w Sofii podoba i to jest takie, wydaje mi się, mało udane zdjęcie. No i jakbym miał podsumować, wiecie, że uwielbiam Sofii, wiem, jaki miała problem, brawa dla niej za odwagę, ale jeśli chodzi o to zdjęcie, mi się mniej ono podoba, dlatego ja po prostu daję takie mega cute, mega małe girl bye. Krzysiu, a ty co sądzisz?
E, I mi się podoba to zdjęcie w sumie, ono fajnie wygląda, ono wygląda jak z American Beauty, um, American Beauty! American Beauty!
Not bye, not bye.
American Beauty, takie bardzo, te takie posterowe, wiecie, w tych różach takich, bardzo fajne zdjęcie. Um, ale na tle innych tak właśnie nie, nie robię takiego wow, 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 więc ja również się zgadzam z tobą i daję takie little I love it.
Okej, a właśnie i teraz Krzysiu mi powiedział, że ja nie czytałem komentarzy pod Facebookiem nad pod y, zdjęciem Sofii, ale e, właśnie mi Krzysiu powiedział, że było dużo transfobicznych komentarzy, takich obrzydliwych, paskudnych od ludzi, którzy najprawdopodobniej są nieszczęśliwi w życiu i są po prostu głąbami. I e, chcemy tylko powiedzieć, że my takiego czegoś nie popieramy.
Mhm.
Absolutely not!
Absolutely not.
E, I przesyłamy dużo buziaków dla Sofii, bo jest, wydaje mi się, że bohaterką dla wielu osób żyjących w Polsce, którzy aktualnie przechodzą tranzycję lub są osobami transpłciowymi.
Mhm.
Następny jest Łukasz. Dobra, ty pierwszy.
Mhm.
Ja jestem mega ciekawy, co powiesz o zdjęciu Łukasza.
Ja tego nie kup... No ja tego nie kupuję. Dla mnie to jest bardzo randomowe.
Me too! Me too!
Dla mnie, słuchaj, to jest tak randomowe zdjęcie, po prostu stanął se koleś na gusieńki i trzyma zasłonę i tyle.
Mhm. Z, z tego co wiem, w odcinku jury było zachwycone tym zdjęciem.
I tyle.
Mi to zdjęcie się w ogóle nie podoba. Jakby nie chcę być jakiegoś hejtera Łukasza, bo ja zauważyłem, że w każdym odcinku jakiś mam ale do Łukasza, bo zaczynam się przekonywać do jego osoby z odcinka na odcinek, ale nie zaczynam się przekonywać do zdjęć i moim zdaniem nie robi nic fajnego, jak do tej pory.
Mhm.
So for me it's a girl bye.
Dla mnie też girl bye. Niestety, Łukasz, I'm sorry.
Okay, next person.
Juliet.
No Juliet po prostu pozamiatała.
Moim zdaniem to jest zdjęcie, które na, leci do finału w ogóle.
Real. Po prostu ona już powinna dostać ticket do, do finału i, i mieć święty spokój.
Jest, był srebrny bilet i był złoty bilet, to co, platinum?
Platinum, bo diamond jest for me.
Diamonds? Juliet is a one hundred percent diva. Uwielbiam to zdjęcie, uwielbiam te, w ogóle jeszcze te tatuaże, tak jeszcze dodają takiego smaczku większego do tego wszystkiego.
Tak.
Twarz so gorgeous, body yada yada is so gorgeous. Dla mnie to jest... I love it.
No to jest e, jedno z najlepszych zdjęć tego sezonu na razie, bo jeszcze nie widzieliśmy wszystkich zdjęć, ale dla mnie Juliet zrobiła kawał dobrej roboty i I love this picture. I love it. <gasps> No to teraz kontrowersyjny temat.
Next person! Ja już zapomniałem jej imienia, I'm so sorry. Starałem się zapomnieć. To wydaje mi się, że tutaj w ogóle nie zasłu- Olga nawet nie zasłużyła na to, żeby porozmawiać o jej zdjęciu.
Mhm.
Z góry na mnie to jest girl bye.
To jest automatyczny girl bye, już nawet e, abstrahując od e, drama, to jest girl bye.
Po prostu girl bye. Krzysiu, powiedz, co się wydarzyło na panelu.
Na panelu, słuchajcie, wydarzyło się e, no, bardzo nieprzyjemna sytuacja, e, ponieważ Olga próbowała wybielić swoją osobę tym, że nie wyszło jej zdjęcie e, i obwiniając przez to e, Kacpra jej i całą tą współpracę przy sesji tanecznej i obwiniała po prostu go, że to jakby przez niego źle wyszła na zdjęciu, że się nie umiała skupić, że była zdezorientowana. Powiedziała, że był bardzo spocony, że śmierdziało mu z buzi i dla mnie, dziewczyno, po prostu po najniższej linii oporu można być kontrowersyjnym, ale um, i można być szczerym, ale trzeba to robić właśnie z klasą i exactly, queen.
Z klasą. Spójrz na nas! <laughs> Spójrz na nas!
Ex queen?
We are, we, spójrz na nas. My jesteśmy kind of controversial, you know. I'm man! Jestem chłopakiem, który ma black lips, red eyes i ogólnie jestem gorge. Krzysiu also jest gorge. I to jest kind of kontrowersja, ale którą ludzie po prostu lubią i którą się powinno pokazywać. A ty pokazać kontrowersję, która nie ma klasy, stylu, gustu i po prostu jest disgusting.
Można być, można być chamskim, można być shady, ale e, to było prostackie. No sorry, to było prostackie. To było bardzo prostackie zachowanie, moja droga.
Po prostu widać, jaki e, słoma wychodzi z butów.
Bardzo. Z wsi wyjedziesz do większego miasta, ale wieś zostaje, moja droga.
E, fajnie, że uczestnicy trochę obronili Kacpra, w sensie obronili Kacpra, wszyscy stanęli po stronie Kacpra e, i bardzo mi się podobało podejście. Zobaczymy, ile jeszcze odcinków zostanie.
Bardzo mi się nie podobało ze, z jej strony jeszcze to, Że ona, wracając na ten backstage, była na totalnej takiej meh, a teraz weźcie, zlinczujcie mnie. Wie, wiecie, wiesz o co chodzi, wiesz o co chodzi, że ona była jakby nawet miała totalnie gdzieś to, że ci ludzie, z którymi ona będzie jakby jeszcze dalej mieszkać jednym, pod jednym dachem i zrobiła sobie wrogów i ona jakby była totalnie gotowa na to, mogą ją zlinczować i tak dalej i po niej to po prostu spłynie. A mówiąc o tym, że to są jakieś tematy, które trzeba o których trzeba mówić, jakby co jurorów to obchodzi? To po pierwsze, co ich to interesuje?
Ona na tym wyszła tragicznie, koniec końców Kacper wyszedł super, ponieważ teraz jest e, favorite programu w oczach publiczności i dobrze, bo uważam, że Kacper serio z odcinka na odcinek wychodzi coraz lepiej i zakrywa ten twarz tego piłkarzyka, tylko pokazuje bardziej twarz modela. Wydaje mi się, że na tyle powinniśmy zakończyć ten temat. Olga, bye. Arkadiusz. I tutaj kolejne, kolejne zdjęcie, które jurorzy uwielbiają. A ty co uważasz?
Wiesz co, no na... Ja nie wiem, czy ja może jestem uprzedzony do każdego faceta, który jest w tym...
<gasps>
Który jest... <laughs>
Oh my god, będziemy zrobić taki pik, pik, pik.
Jezus, sorry, ja się po prostu już nie, nie powstrzymuję, słuchajcie.
Very dirty, very dirty.
No znowu, bo słuchajcie, piękna buźka i sobie też tak stanął. Fa- fajna poza, no nie powiem, że nie, fajna poza i no na razie to jest jedno z najlepszych zdjęć e, Arka, ale no ja dalej tego jakoś nie kupuję i czekam na więcej, więc dla mnie girl bye.
Dla mnie to też jest takie. No rzeczywiście jest to jedno z lepszych zdjęć Arka, ale czy ja jestem fanem? No. Czy wykonał zadanie? Yes! Daję takie a little bit girl bye, ponieważ...
Mhm.
Nie, wróć! Daję I love it, ale takie malutkie, takie soft, ponieważ nie chcę być taki, ale no rzeczywiście jakoś tak nie wiem, moim zdaniem dziewczyny przerastają chłopaków o głowę w tym sezonie.
Totalnie, totalnie. Chłopacy, moim zdaniem na razie cienko e, wybija się Mikołaj do góry, ale moich, moim zdaniem chłopacy lecą trochę w dół, reszta. Po pierwsze, przeszkadza mi ten tatuaż. Nie wiem jak tobie, ale mnie to przeszkadza.
Nie, mi akurat ten tatuaż nie przeszkadza. Next person. Wiktoria. Wiktoria trochę mnie zauroczyła w tym odcinku tym, że widać było, jak przy każdym możliwym momencie jej tak zależało, tak się starała, tak miała takie chęci, no ale niestety chęci nigdy nie wychodzą z równoznaczne z...
Z efektami, tak.
No to jest moim zdaniem po prostu słabe zdjęcie i tyle.
No to jest poprawne zdjęcie, ale czy to jest zdjęcie, które mimo całej... Moim zdaniem ono nie powinno odpaść. My dobrze wiemy, kto powinien odpaść i to powinna być z góry narzucona eliminacja, ale po prostu tego nie zawsze.
Dyskwalifikacja to powinna być, tak? Well, e, dla mnie to nie jest udane zdjęcie niestety, mimo że w odcinku e, w, super się prezentowała z tym, że widać było, że jej zależało, to zdjęcie mi się nie podoba, dlatego ode mnie jest to girl bye, I love you za podejście w całym odcinku i trzymam kciuki za ciebie jak najbardziej. W ogóle e, chcę powiedzieć jedno, że e, ja ostatnio zauważyłem, że Wiktoria to jest najstarsza uczestniczka, a wygląda jak najmłodsza.
A ile ona ma lat?
dwadzieścia pięć. Ona wygląda...
<gasps> Rzeczy, a sami młodzi są w tym sezonie, sami młodzi.
Ona wygląda na szesnaście moim zdaniem. Dobra, next person! Ola, która ostatnio się zaczyna być moją w pewnym rodzaju ulubienicą.
Mhm.
One of my favorite.
Mhm.
Czy zdjęcie było... Zdjęcie jest poprawne, zdjęcie jest okej, zdjęcie jest takie okej girl.
Wiesz co, właśnie, właśnie mam bardzo podobne do ciebie zdję- zdjęcie, <laughs> bardzo mam podobne do ciebie zdanie, ponieważ nie podoba mi się to, jaki ona ma kadr, bo znowu e, jest niekonsekwencja w kadrach, moim zdaniem, bo, bo popatrz, znowu e, albo wszyscy są do kolan, a niektórzy są cali i to moim zdaniem tutaj zaburza tę kompozycję, bo nie wiem, ona też tak dziwnie jakoś leży, tak nie wiem, czy ona stoi, czy ona leży, to zdjęcie jest tak dziwnie wykadrowane, coś tu nie gra, ale zdjęcie jest moim zdaniem poprawne i ja daję takie leciutkie I love it, no niestety.
Mm, tak. Ja też daję takie leciutkie I love it i w ogóle nie podoba mi się kadr, w sensie względem fotografa, jak to zrobił, ponieważ to wygląda trochę zdjęcie jak z dwa tysiące dwunastego roku. To wygląda trochę jak zdjęcie z e, Naked Sesji z sezonu pierwszego.
Mhm. O Jezus, no, i też, bo to tak trochę wygląda teraz tandetnie, wyglądają te, te firany.
Zasłony. Te firany wyglądają tandetnie.
Mhm.
Next person. <gasps> Dominic.
No, Dominik pozamiatała, to była też dla niej sesja. To była dla niej sesja stworzona dla niej. Ona by mogła reklamować w tym momencie jakieś też drogie perfumy albo jakieś czekoladki, też mega expensive.
Mm, mm, j'adore. Nie wiem, czy są takie czekoladki, nieważne. <laughs> Nie ma takich jeszcze czekoladek. Oh my god. She is, she is, she is i moim zdaniem to jest jedno z najlepszych zdjęć.
Gorgeous.
To jest top dziesięć, to, to wchodzi w ranking top dziesięć zdjęć wszystkich dziesięciu edycji moim zdaniem.
Prawda, prawda, zgadzam się w stu procentach.
Nie mam takiego rankingu i, i e, nie mam, nie wymyśliłbym teraz takich najlepszych zdjęć, ale e, z wszystkich edycji, ale to na pewno by weszło do takiego top dziesięć. I love it.
I love it.
Okej, teraz mamy Mikołaja. Okej, ja zauważyłem przecież, że, Miko że Mikołaj to jest chyba jeden z twoich faworytów, więc może ty zacznij?
Mhm. Okej, e, a więc tak, no i fajnie, i mi strasznie wizualnie podoba się Mikołaj, on wygląda bardzo ładnie, w sensie ma bardzo fajne e, s- mm, bone structure, fajne face structure i mm, ciało też ma nieziemskie, te tatuaże są genialne, ale tutaj e, tak jakby specjalnie było wybrane złe zdjęcie.
No, myślisz?
No, bo i ja uważam, że to jest takie jakby trochę zaskoczenie, wiesz, że tak sobie o, biegnę, wiesz, o co chodzi. I taka jakby, jakby ta poza kierowała do innej pozy, jak się robiłoby serię, to ta jakby wiesz, o co chodzi.
Mhm.
I nie wiem, no ja niestety nie kupuję tego zdjęcia, ja jestem girl bye, ale czekam na więcej od Mikołaja.
Wiesz co, wydaje mi się, jaki tu jest problem największy. Mi się trochę tak wydaje, jakby to były dwa zdjęcia połączone w jedno, że ciało jest z innego zdjęcia, a twarz i w ogóle cała głowa jest z innego zdjęcia.
Z innego.
Dla mnie to też jest girl bye, ale tak jak ty uważam, że Mikołaj jest po prostu z wszystkich chłopaków najbardziej fashion.
Ta, Tak.
On ma szansę robić pokazy naprawdę dla najwy- największych e, domów mody, bo naprawdę takich modeli jak on się widzi.
Tak, i to, sorry memory, ale tak wygląda real model.
Okej, ostatnią osobą jest Kacper. I tak i nie, moim zdaniem to jest zdjęcie. Takie, naprawdę nie wiem, co o tym zdjęciu myśleć. Nie wiem, jest takie, przez tą zasłonę jest takie mysterious, ale czy ja jestem obsessed with this?
Mhm.
No. Nie jest najgorsze to zdjęcie, ale nie jest też najlepsze, jest takie po prostu in the middle.
No totalnie in the middle. Bardzo mnie trochę denerwuje fakt, że bardzo mało widać mu twarzy i gdyby ta zasłona, nie wiem, była chociaż, nie wiem, trzy centymetry, słuchajcie, tu, to nie było mu by totalnie widać twarzy.
Mhm. Bo ona, jest taki problem, że ta zasłona już zaczyna nachodzić na to drugie oko. Mi się bardzo podobają rzeczy takie, jak są przysłonięte e, jedno oko jest. Na przykład tak jak było u Dominiki. Ona miała przysłonięte jedno oko włosami i to wyglądało very sensual.
No tak, tak, tak mega expensive, ale tu to nie wygląda expensive.
Daję girl bye, ale też takie little bit ze względu na cały odcinek i ze względu na to, że Kacper naprawdę wydaje mi się, że z odcinka na odcinek wypada, wychodzi, wychodzi coraz lepiej po prostu.
Ja chcę dać order Kacprowi za to, że wytrzymał z Olgą współ, tą współpracę przy sesji i w ogóle e, cały ten nagonkę na siebie w tym odcinku, bo naprawdę to, że na przykład nie wiem, nie, że nie powiedziałeś coś jej, bo ja bym od razu jej przegadał tak, że ona by się e, nie pozbierała przez najbliższe pół roku.
Girl, ja jej, ja jej, ja jej po prostu tylko tyle zazdroszczę, że ona na przykład nie powiedziała, jakby o mnie tak powiedziała, girl, ona by odpadła z odcinka ze względu na odniesione obrażenia.
<laughs> No!
I nie fiz... I nie fizyczne, girl, ja bym założył moje sunglasses i bym read that bitch z góry na dół.
Period, that, that. Ja bym, ja bym tam wlazł na ten wybieg i zaczął jej chyba szarpać te jej ostatnie kudły, co jej zostały na tej głowie.
I'm sorry, honey, ona nie jest top model, tylko top pieczarka season ten, so thank you so much. E, Krzysiu, to szybko teraz wybieraj twoje top three. Kto twoim zdaniem jest top three?
Moje top three to jest Julie, Dominic i, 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 i Nicole.
Moje top trzy jest takie same. Moim zdaniem laski poradziły sobie cudownie. Wszystkie trzy skradły tą sesję i w ogóle bardzo się oddzielają od reszty w tym odcinku.
Same. True. True.
Twoje bottom three. Albo wiesz co, czekaj chwilę. Zrobimy mini zasadę. Who's the bottom one?
Uh, O G Babes.
All you babes, I'm so sorry, girl. Nie ma bottom three, jest bottom one, girl. Mm-mm.
Instant Elimination Queen. Sorry.
Okej, Jerry zdecydowało, że wygrywa odcinek Dominika. My się z tym chyba zgadzamy, że Dominika była w tym odcinku najlepsza i nikt nie był w stanie po prostu jej przebić.
Mhm. True.
Bottom three e, według jury były Mikołaj, Wiktoria oraz Olga. Wydaje mi się, że to było słuszne bottom three, ale eliminacja już nie.
Mhm. Nie. Mm-mm.
Nie, e, podobało mi się też to, że sam, fajna była reakcja Michała Piróga. Jeśli nie widzieliście, to zobaczcie odcinek. Michał Piróg sam był w szoku, że odpadła <laughs> Wiktoria, a nie Olga. Ale chyba jak wszyscy. Niestety Wiktoria musiała pożegnać się z programem. E, niestety lub stety, nie wiem. Wydaje mi się, że to, to było oczywiste raczej, że nie ma szans zbytnio na wygraną. Ale no, wydaje mi się, że ten jeszcze odcinek dwa mogłaby jeszcze posiedzieć.
Tak, to moim zdaniem to nie był jeszcze jej odcinek, żeby ona ma, miała opuszczać e, program. Bywa, takie jest życie niestety.
Okej, kochani, a więc to był trzeci odcinek After Party with Moody and Krzysiu. Thank you so much, Krzysiu, za trzeci odcinek.
Thank you so much.
Eee,
E, chyba już wszystko zostało dzisiaj powiedziane. Nasze smutne po prostu, nasze żale i pretensje zostały też yy, powiedziane. Nic dodać, nic ująć, bo się możemy zagalopować, więc e,
powodzenia uczestnikom w następnych odcinkach życzymy. Do usłyszenia, mam nadzieję.
Trill. Bye you guys.
Bye!